Dzień dobry Państwu. Z tej strony Karol Gnat. Serdecznie Państwa pozdrawiam sprzed Bazyliki Santa Maria Maggiore. Tak, Panie Norbercie, ma Pan rację. Miejsce pochówku papieża Franciszka. Już jutro w tej bazylice właśnie papież spocznie, a ja przy okazji wizyty w Rzymie i pracy, także chciałem się z Państwem podzielić również tym miejscem. W transmisji live z każdą godziną przybywa do Rzymu pielgrzymów, przybywa turystów, także tutaj na, na ten plac przed tą bazyliką. Ciekawe, czego się dzisiaj dowiedziałem, rozmawiając z jednym z tutejszych spowiedników papieskich, ojcem Krzysztofem Popławskim, dominikaninem, który spowiada tutaj między innymi w języku mandaryjskim oraz chińskim turystów, którzy, czy też pielgrzymów, którzy przyjechali nie tylko na tę uroczystość, bo wielu z nich miała zaplanowane przylot i pobyt w Rzymie i w Watykanie dużo wcześniej, ale mówił, że właśnie miejsce to pochówku było jego życzeniem, życzeniem papieża i było przygotowywane już od kilku miesięcy.
Trwały prace, powiedzmy, remontowo-budowlane w tej bazylice. Natomiast już samą płytę nagrobną przygotowywano w ostatnich miesiącach, ale właśnie miejsce samego pochówku było już wcześniej oglądane przez papieża. Papież jak tylko no, pierwszy raz w tych ostatnich miesiącach, zanim trafił do szpitala, zanim już była taka sytuacja, powiedzmy, krytyczna, jeszcze raz tutaj przyjechał, sprawdził to miejsce, wskazał. No i wszyscy wiedzieli, że to był znak do rozpoczęcia prac, a one szczególnie przybrały tempa, jak papież trafił po prostu do, do kliniki Gemelli i poczuł się gorzej. No a te ostatnie tygodnie, czy też ostatnie dni, to już takie prace, powiedzmy, które miały tylko zadbać o, o pewną kosmetykę. Jesteśmy u frontu tej bazyliki, którą przed każdą wizytą papieską papież odwiedzał, ale ja pokażę Państwu kolejkę, która oczekuje tutaj do tego, żeby wejść do tej bazyliki. Mnóstwo mediów, mnóstwo wywiadów. My również pracujemy dla Państwa, będziemy jutro transmitowali te uroczystości pogrzebowe. Przypominam, o godzinie dziesiątej sygnał będą produkowały media watykańskie. Tutaj no, szczęśliwi, którym udało się podejść i przechodzą przez, jak widzą Państwo, takie kontrole bezpieczeństwa, więc nie ma możliwości, by ktokolwiek dostał się do środka bez wcześniejszej kontroli. Wcześniej jeszcze tutaj nad, nad bazyliką i nad miejscowymi kamienicami krążył śmigłowiec. Rozmawiałem z Rafałem Stańczykiem, korespondentem w Stanach Zjednoczonych. I mówił, że dokładnie ten sam śmigłowiec, czy taki sam, podobny, może nie ten sam, tylko podobny do tego, zawsze patroluje okolice miejsca, w którym ma pojawić się prezydent Donald Trump. Oczywiście wiemy, że przybędzie tutaj, bodajże w tej chwili jest w Salonikach, natomiast zapowiedział swoją obecność na miejscu, więc być może wizyta tego śmigłowca tutaj i patrol związana jest właśnie z, z bezpieczeństwem i z przybyciem amerykańskiego prezydenta. A zatem tutaj trwa kontrola prowadzona przez żandarmerię, przez policję, a ja zabiorę Państwa w inne miejsce. Czyli tu na tym placu jeszcze względnie niewiele osób, chociaż i tak jest cały czas ruch, mnóstwo grup wycieczkowych, młodzieży bardzo dużo, dlatego że No to jest pytanie, trwa albo zaczyna się Festiwal Młodych w Asyżu, o ile mnie pamięć nie, nie myli. To ciekawa sytuacja także związana z kanonizacją Carlo Acutisa, która miała się odbyć <laughs> właśnie jutro, no ale kanonizacji nie ma. Zostaje przesunięta i z informacji, które udało mi się tutaj pozyskać, ma zostać przesunięta. Oczywiście zdecyduje o tym kolejny papież, ale ma zostać przesunięta na sierpień. Wtedy mają się odbyć uroczystości kanonizacyjne. A to kolejka wspomniana, czyli tutaj mamy punkt kontroli, tu mamy punkt kontroli, a tutaj kolejka. I będzie, będziemy szli sobie wzdłuż tej kolejki, a ja będę Państwu jeszcze opowiadał kilka ciekawostek związanych z różnymi miejscami. Za chwilę wybieram się do kościoła świętego Ludwika Króla. To jest kościół o tyle dla mnie ważny, ponieważ znajdują się tam trzy obrazy namalowane przez Caravaggia, tak zwany tryptyk Mateusza, dlatego że trzy obrazy dotyczą właśnie tego ewangelisty. A mówię o tym nieprzypadkowo, bo po pierwsze lubię Caravaggia, po drugie było to pierwsze duże publiczne zamówienie tego artysty, żeby namalował obraz, więc dla niego samego ważne. A po trzecie chodzi o ten, pier- o ten jeden z trzech obrazów, czyli powołanie świętego Mateusza. Drugi to jest męczeństwo świętego Mateusza, a trzeci z obrazów to jest obraz mm, święty Mateusz i anioł. On chyba tak, taki tytuł nosi, z taką gołębicą, która natchnęła świętego Mateusza do, napis- do napisania Ewangelii. Ale mam na myśli ten, ten pierwszy obraz, bo on właśnie, do niego papież w wywiadzie z jednym z rzymskich jezuitów odwoływał się, mówiąc o tym, że on przeżył nawrócenie swoje, to jest świadectwo papieża Franciszka, przeżył we wspomnienie właśnie świętego Mateusza. To jest bodajże dwudziestego pierwszego września. Mogą Państwo mi podpowiedzieć w komentarzu. Chyba to jest e, chyba dwudziesty pierwszy albo dwudziesty, no na pewno jakaś wrześniowa data. E, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci rok. Bergoglio ma wtedy lat siedemnaście. Idzie do spowiedzi i jak sam mówi później w tym wywiadzie, doświadcza absolutnie Bożego miłosierdzia. Bóg odpuszcza temu grzesznikowi, jak sam siebie nazywa, grzechy. No i wtedy właściwie rozpala jego serce i miłość do tego, żeby iść za Chrystusem. Właśnie w wieku siedemnastu lat po tej spowiedzi Bergoglio informuje swoją mamę o tym, że chce być księdzem. <laughs> No.
<laughs> Nie, nie jestem mamą, ale jestem ojcem, niemniej jednak no myślę, że każdy rodzic, który słyszy takie, e, taką deklarację swojego dziecka, na pewno jakoś tam się wzrusza, porusza jego serce. Tak samo było z mamą Bergoglia, nie była zadowolona z tego tytułu. No ale, ale no widzimy, jak się ta, ta historia zakończyła. Więc wracam do tego, do tego Caravaggia, obraz powołanie Mateusza. Papież się wielokrotnie raz, że i powołuje do Mateusza, do grzesznika, do tego, na którego Bóg wskazuje palcem Jezus i, i zaprasza do tego, żeby pójść za nim. I no to jest taki obraz, jak sam mówił, jego życia, czyli z jednej strony grzechu, z drugiej strony łaski i z trzeciej miłosierdzia. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe zestawienie, także w kontekście biografii, którą w której w tej chwili, którą w tej chwili czytam. Nadzieja. Jakoś taką nadzieją wpisujemy się także trochę w to przesłanie papieża, że nadzieja zawieść nie może, żebyśmy byli pielgrzymami nadziei. Jest rok jubileuszowy, jak rzeczywiście zauważył pan Norbert. I no i tak, i, i nawet sam ten tytuł autobiografii, która tutaj w, w, we Włoszech wyszła pod koniec stycznia, na przełomie stycznia, lutego, a w Polsce dopiero teraz to się pojawiła. W tłumaczeniu pani Ani Kowalewskiej, którą serdecznie pozdrawiam, miałem przyjemność z nią rozmawiać. Wspaniale się czyta tę książkę, kawał dobrze wykonanej pracy. Świat Książki, wydawnictwo wydało tę książkę. A teraz południowa strona bazyliki z napisem o tym, że Klemens dziesiąty ufundował tę południową fasadę tej bazyliki poświęconą Matce Bożej, Dziewicy. Tak, jest tam napisane. Dokładnie z tej strony, z tej strony bazyliki. E, tak, no i, ta, i wracając do tej, do tej nadziei, e, bardzo ciekawy obraz tak naprawdę no, człowieka doświadczonego migracją. E, tylko króciutko powiem o tym, co mogłoby zainteresować Państwa, podzielić się z tej książki. A to może czas odwrócić w ogóle kamerę. Dzień dobry. Dziękuję serdecznie Pani Aniu. dwudziestego pierwszego września, tak, Świętego Mateusza. Tak myślałem, właśnie przestrzeliłem chyba tam o, o jeden dzień. E, bardzo ciekawą, bardzo ciekawą rzecz mówi o swoich dziadkach, którzy pochodzą z, z Piemontu, z północnych Włoch, którzy chcieli wyemigrować do Argentyny. Zresztą bracia ojca, przepraszam, bracia dziadka Bergoglio, Giovanniego, byli już Byli już w, w, w Argentynie, między innymi w Buenos Aires, dlatego on chciał tam do nich, do nich dojechać. No oczywiście przekonany lepszym życiem, jak to, jak to wśród wielu, wielu migrantów. Witam pani Kiro. Dzień dobry, kłaniam się nisko. Ja dzisiaj szczerze przyznam, tak jakimś poruszeniem ducha mówię, ach, włączę, zrobimy streama, zobaczymy, ile osób uda nam się, ile uda nam się połączyć. Tak często zdarza mi się bywać w takich miejscach, w których wow, no aż dech zabiera, zatyka człowieka i, i mówię, dlaczego miałbym się tym nie podzielić z Państwem. Planuję też jeszcze jednego live'a, właśnie otrzymuję informację. No, może udałoby nam się połączyć z Buenos Aires, z księdzem, który jest w kontakcie z jedyną żyjącą już siostrą papieża, najmłodszą siostrą, która bardzo przeżywa jego, jego odejście. Ale wracam jeszcze do tego Giovanniego, czyli do dziadka Bergoglio i, i do jego babci. Oni w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku chcieli spieniężyć, kupili bilety na, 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 na podróż statkiem do, do Buenos Aires, z Genui wypływali z portu i nie udało im się dojechać wtedy. Znaczy, może nie tyle nie udało im się, co nie spieniężyli, nie sprzedali działki, którą posiadali ziemi, nie pozbyli się całego majątku, no i po prostu nie mogli, nie mogli wyjechać. Mimo wszystko, bo chciałbym jeszcze dosłownie kilka minut z Państwem tutaj pobyć. Dziękuję, pozdrawiam, pozdrawiam Pani Felo, dziękuję pięknie. I co? I no to jest Boża Opatrzność, o czym mówi Bergoglio między innymi w tej, w tej biografii, dlatego że ten statek zatonął w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. To jest taka, no bym powiedział, historia włoskiego Titanica. Ale w tej książce Bergoglio opi- opisuje kilka takich obrazów tonących łodzi, statków, migrantów z Europy, którzy chcieli się dostać do Ameryki Południowej. No i właściwie wszystkimi tymi historiami żyje zarówno i kultura, i tradycja taka wiejska, prosta, i Włochów, szczególnie z północy, i, ym, i Argentyńczyków, Brazylijczyków, no wszędzie tam, gdzie, gdzie ludzie z Europy migrowali. Ona jest właśnie pieśni, ym, poematy, wiersze takie ludowe, piosenki, one są ym, właśnie okraszone tymi wszystkimi historiami migrantów, którzy chcieli, e, którzy e, no, chcieli po prostu dotrzeć do, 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 do południa Ameryki. No a później historii tych doświadcza, kiedy jest, kiedy jego ojciec pracuje w fabryce, do której zaczynają przybywać po drugiej wojnie światowej Włosi, Polacy, to mówi w książce, także Niemcy uciekający przed wojną. Wtedy od ojca swojego, a on od tych właśnie migrantów, między innymi Polaków, dowiaduje się o tym, że spadają bomby, są obozy koncentracyjne, ludzie giną w tych obozach, więc no, ta historia jakby tej migracji żyje. Ja to dopiero zaczynam teraz odkrywać, nie, nie rozumiałem tego, dlaczego on tak wielokrotnie właśnie o tych migrantach mówił. No a trzecia sprawa to jak zostaje, jak zostaje wybrany na papieża, to odwiedza, odwiedza Lampedusę. To tak, to tak na marginesie właśnie tej, tej historii jego dzieciństwa, tej migracji zarobkowej Włochów, zresztą wielokrotnie okradza, okradanych często przez takich szabrowników, którzy nawet do tego stopnia preparowali listy, niby listy osób, które wyemigrowały z Europy do Ameryki Południowej i zachwalały pobyt, no i życie takie dostojne właśnie w Ameryce Południowej. I to miało zachęcać innych do tego, żeby pozbywali się majątków i żeby no, wyjeżdżali za ostatnie, za ostatnie pieniądze do Ameryki Południowej. Wracam, proszę Państwa, powolutku na